Lepiej bądźmy cicho, bo on właśnie zasnął i sobie smacznie śpi, słyszycie? <laughs> On sobie śpi, a my klikamy graj. Wy możecie kliknąć łapeczkę w górę, widzowie, walnijcie łapeczkę, a my jesteśmy w pomieszczeniu Garten of Banban. Jumbo Josh sobie tutaj śpi, zobaczcie, jest. Siema, ej, halo! <laughs> Nie no, lepiej go nie budźmy, ale mu ślinka tutaj cieknie. Ej, gdzie ja jestem? Co się stało? Ej, zniknął! Halo, gdzie on, ej, gdzie on jest? Yy... <laughs> Ej, był i nie, nagle go nie ma. Co się stało? Mnie zostałem przyniesiony, czy co? Zobaczymy, co będzie dalej. Patrzcie, co my tutaj mamy. Ban Ban zwierzaka głowy. Zobaczcie, jak on wygląda, jaką ma minę. Jakie oni mają wszyscy minę. O, ten Jumbo Josh się nazywa. Możemy sobie wejść i go zabrać za pięćdziesiąt robuxów, ale na razie nie. Słuchajcie, idziemy sobie i zobaczymy, przejdźmy to e, obby. Czekaj, klikamy przycisk teraz. Bo muszę to kliknąć. Ok, przyszedłem. Teraz jesteśmy w drugim poziomie, to jest etap jako pierwszy. Widzowie, subskrybujcie mój kanał z dzwonkiem, pamiętajcie o subskrypcji, zostawcie... Ej, co jest? Go przygniotło! Ej, patrzcie, leży! Przygniotłem go tym! O lol. Subskrybujcie kanał z dzwonkiem, widzowie, a my idziemy dalej. Ktoś tutaj też skacze. Podążajmy, co teraz? Co się dzieje? Musimy przejść dalej. Tutaj mamy tego czerwonego, z góry na nas patrzy, jaki ma język, jakie oczy. On chce mnie złapać pewnie. On będzie chciał mnie rozwalić. Musimy przeskoczyć to, uważajmy na lasery. Dobra, przeskakujemy. Teraz idziemy tutaj przez ten parkour. Jest ten, ten purple, czyli fioletowy kurczak tutaj jest. Ej, ty kurczaku, zostaw mnie. <laughs> Widzowie, też możecie wbić na mój sklep po koszulki, bluzy, opaski, kubki, różne rzeczy są na moim sklepie. Pierwsza linijka w opisie, sobie kliknijcie, wbijcie, zobaczcie. A ja idę dalej. Zobaczmy, co tutaj będzie. O, tutaj nic nie ma. Słyszę jakieś dziwne dźwięki, odgłosy. Tu jest Jumbo Josh zwierzak. Musimy to kliknąć, klikamy. Okej, i wchodzimy do środka. Uwaga, uwaga, co tutaj będzie? Jestem w środku, ale tu ciemno. Ej, gdzie jest wyjście? Tutaj jest wyjście? Dobra, gdzieś przeskoczyłem. Jestem gdzieś i... O nie, padłem! Dlaczego ja padłem? Co się stało? On mnie zjadł. Ej, on idzie, on idzie tutaj, on idzie, on idzie! On idzie, on idzie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. On tam gdzieś jest z tyłu. Okej, biegniemy jeszcze raz, musimy to kliknąć, uważajmy. Teraz przechodzimy, uwaga. Teraz muszę wejść tutaj, dobra, wszedłem. Ostrożnie, nie możemy wejść w lasery, dobra, omijajmy te lasery. I teraz wejdźmy tutaj, zjeżdżamy na dół teraz, dobra. Jest jakiś kolega za mną, idzie. Siema ziomek, siema Eniu, skacze cały czas. Ej, teraz idziemy do góry, co się stało? Ej, czemu my do góry jedziemy? Raz na dół, raz... <laughs> A, tutaj jest niebezpieczeństwo. Okej, musimy szybko do Secret Room wejść. Wchodzimy, wchodzimy, jest, przyszedłem. Wow, Secret Room to był. Teraz mamy jakieś piły. O nie, tylko nie to, omijamy piły. A tu jest jakiś ban-ban biały? Ej, co to za postać jest? Nie wiem, jak się nazywa. Dobra, idziemy dalej, teraz musimy tu, coś jest czerwonego, kogoś latarka! Tu ktoś został rozwalony. Dobra, więc podążamy dalej, idziemy prosto, okej, przechodzimy. Teraz mamy jakiś zawias, co to Jest, patrzcie! Dobra, musimy być bardzo ostrożni, musimy to przeskoczyć. Ostrożnie. Hops, teraz tutaj przeskakuję, dobrze, dałem radę, teraz tutaj skaczę po fotelach, jest, przyszedłem. Ale by nas to wciągnęło. Teraz gdzie iść? Tutaj mamy kolejną postać, patrzcie, Garden, cała rodzina, Garten of Banban, cała rodzinka, patrzcie, tu jest ten kurczak, tu jest ta meduza, zielony, czerwony. Okej, teraz idziemy tutaj, musimy to chyba kliknąć. Okej, idziemy teraz tu, musimy przejść, strzałka pokazuje w lewo. Jesteśmy teraz na etapie szóstym. Dobra, więc przejdźmy tutaj, żeby mnie tylko ten Banban nie dopadł, bo wtedy ze mną będzie źle. Okej, przeszliśmy przez wenty, teraz musimy przejść przez jakąś kanalizację, a tam jest ten kurczak fioletowy, wystaje ze ściany. Nie, spadłem! Ej, gdzie ja jestem? Co się stało? <laughs> Ej, gdzie ja spadłem? Patrzcie, widzowie, lol. Spadłem gdzieś na dół. Halo? Ej, teraz mogę przejść to? Okej, przyszedłem. Skróciłem sobie, lol. Tutaj zamiast skakać po rurach, mogłem sobie tam... Ej, a czekaj, coś tutaj widzę. Sobie tutaj przejdę. Tu jest jakiś spawn point czy coś? Coś tu jest napisane Banban. Okej, przechodzimy to i idziemy dalej. Ja na razie nie chcę kupić e, tych postaci, ale może sobie później kupię. Ej, czemu padłem? Czemu ja padłem? <laughs> Okej, jestem z powrotem i ktoś tutaj stoi. Da, dałem radę, zrespiłem się. Teraz musimy przejść przez tą e, kanalizację te rury. Wchodzimy tutaj w spawn pointa, a ten spawn point wydaje takie dziwne dźwięki, jak słyszycie. Teraz tutaj skaczemy po tych rurach, okej. Teraz musimy tutaj zejść, teraz schodzimy. I teraz mamy kolejnego spawn pointa. Będziemy musieli wejść na to czerwone, a tutaj ten kurczak fioletowy wystaje. Wskakujemy i lecimy do góry. Czy tutaj mogę przejść? Nie, tutaj są drzwi zamknięte. Musimy pójść do niebieskich drzwi. Przeskakujemy i jesteśmy w środku. Wow, tu stoi ten niebieski, jakie oczy ma złe. Teraz którędy ja mam pójść w lewo, czy może tędy? Nie, tu jest zamknięte, tu do przodu też nie możemy pójść, więc musimy iść tu w prawo. Okej, więc chodźmy tędy, tu musimy przeskoczyć. Na dole są kolce, uważajmy, żeby tylko nie wpaść tam. Spawn pointa mamy, klikamy. Teraz musimy przejść tu do góry, tylko uważaj, uważajmy, nie padnijmy. Tutaj zostały megafony zostawione przez kogoś. Ostrożnie, mamy kolejne lasery, nie możemy się wywrócić, to jest ślizgo! I lasery są, dobra, przeskoczyłem, dałem radę. Teraz musimy przejść przez, gdzie tutaj do góry musimy spiąć się. Okej, jesteśmy znowu w wentach, mamy etap dziewiąty, a tych etapów troszeczkę tutaj jest. Przechodzimy przez te wenty, teraz spadamy na dół, jesteśmy w jakimś pomieszczeniu kolorowym, a ktoś tam wystaje jakieś oko, ktoś na nas spogląda. Jesteśmy teraz w środku i musimy przejść na lewo, okej, teraz przechodzimy przez to, musimy wejść. Co, nie padłem? O nie, musiałem się zatrzymać tutaj, dobra. Musimy się zatrzymać w odpowiednim momencie, okej, stoimy. I idź teraz, zatrzymaj się, czekaj, czekaj, ostrożnie, ostrożnie, zatrzymaj się. To jest jak Squid Game, a on tam stoi sobie, meduza pomarańczowa. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Okej, zatrzymaj się. Musimy w odpowiednim momencie się zatrzymać, aby nas właśnie ta meduza nie pokonała. Tam mamy, zatrzymaj się, uwaga, uwaga, teraz i, i szybko, idziemy, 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 idziemy. Okej, zatrzymuję się, patrzcie, ona stoi, stoi za tym właśnie drzewem. Teraz mogę przejść? Dobra, mogę przejść, okej, dałem radę. Teraz przechodzimy przez właśnie wenty i idziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj będzie. Robi się ciekawie, muszę przejść teraz labirynt. O, już wszedłem, są jakieś strzałki, idziemy prościutko. Okej, teraz musimy wejść do góry po drabinach, więc idziemy. Wow, co tutaj mamy?
Jakieś kolce, przeszedłem, przeszedłem przez kolce. E, prościutko, dobra, tu są jakieś kraty. Idziemy dalej, etap trzynasty już mamy. To się ciągnie w wentach. Teraz zobaczmy, co tutaj będzie. Musimy przejść znowu to rozwalić. Okej, przechodzę, jesteśmy dalej. Okej, kliknąłem teraz spawn pointa. I mamy strzałki tu prosto. Jest tu jakiś niebieski, zobaczcie. Wow, a on coś tu wylał na dół. Ja muszę tu uważać, nie skakać na to. Ja, dobra, on coś wylał ten, ten niebieski. Dobra, idziemy dalej, teraz po schodach się mm, wspinamy do góry. Tutaj będziemy mieli coś niebieskiego. Mamy jego, teraz mamy przejść tutaj? Czekaj, tędy mamy przejść? Nie, tutaj zamknięte jest. Tutaj, uwaga. Tutaj trzeba było przejść. Dobra, otwarte mamy. Teraz muszę przeskoczyć i nie wpaść w lawę. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. O, dobra, przeskoczyłem, jest, dałem radę. Okej, teraz musimy kliknąć przycisk. Klikam, co się stanie? Idziemy teraz tędy, chyba strzałki pokazują, że na prawo, więc idziemy, tu jest niebezpieczeństwo, tutaj pisze danger. Ej, czemu mnie to wciąga? Czemu mnie to wciąga tam? Ej, patrzcie, mnie wciągało tutaj. O, lo, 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 trzeba uważać. Wow, musiałem podskoczyć, tu coś wciągało mnie. Teraz mamy stop, że nie idź dalej, nie? A ja idę dalej. Idziemy dalej, przyszedłem, ha. Teraz się wspinamy po schodach tęczowych do góry. Wow, ale wysoko jesteśmy, dobra. Teraz mamy strzałki prosto, więc, więc idziemy prościutko. Mamy drzwi chyba czerwone, nie wiem, czy one są dobre. Strzałki pokazują prosto, teraz skręć w lewo. Okej, więc skręcam w lewo. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadna pułapka, nie? W lewo, okej, prosto. Uważajmy, żeby nie spaść na dół. Teraz przechodzimy dalej. Gdzie jesteśmy? Co? Ej, za zaraz przecież ja tu byłem. <laughs> Ej, co się stało, halo? Nie, ja wróciłem? Ej, co jest? Czy to jest powrót? Czy o co tu chodzi? Ej, miałem wrażenie, że tutaj byłem. Ty, dziwne to jest, dobra, wchodzimy, czekajcie. Wchodzę tutaj, uwaga. Dobra, musimy chyba przejść to jeszcze raz. Hops, ostrożnie przeskakuję, a przeskoczyłem, teraz musimy wejść tutaj, drzwi są otwarte. Ej, tu ma, jestem teraz na etapie dwudziestym pierwszym, wow. No a teraz mamy hide, ukryj się, ale przed czym? Słyszałem kogoś chyba. Nie wiem, chyba nie będę się ukrywał. No, idziemy dalej. <gasps> Tam stoi ten zły kurczak fioletowy, patrzcie na niego, stoi tam. I mamy to pomieszczenie, jest to pomieszczenie z klasą i pomieszczenie z ogrodem. A, padłem, co się stało? O lol, przestraszyłem się. I pojawiłem się tu z powrotem, dobra, jeszcze raz muszę iść, czekajcie. Hops, przeskakuję. Ej, tam mnie coś rozwaliło, chyba nie mogę wejść do tego fioletowego kurczaka, nie? Więc tam do niego nie możemy wejść, jesteśmy na etapie dwudziestym pierwszym. I teraz musimy, czekaj, wezmę spawn pointa. Okej, kliknąłem spawn pointa, teraz musimy wejść chyba w lewo. The end is here, tu jest koniec. Co? Jaki koniec? Oni się chyba tu liczy, uczyli. E, Nout corner, czekaj, jak tu wejść? A, muszę po tym iść, dobra, czekaj, baza, okej. Nie mogę dotknąć trawy, bo ona dobija, teraz tutaj wskakuję, okej, teraz skaczę po jajkach. <laughs> Po jajkach tego, patrzcie, jak on wygląda. Fioletowy, jakby chciał mnie wydziobać. Teraz wskakujemy tutaj, okej, mam spawn pointa. Dalej etap dwudziesty pierwszy, teraz muszę tu chyba na górę? Na to, na to, na to muszę wskoczyć. Okej, wskoczyłem, jestem. Teraz musimy chyba wejść tutaj do góry czy na dół? A to to pytanie, czekaj, na dół czy do góry? A dobra, wybrałem dół. Biegniemy, zobaczymy. Czy tutaj będzie dobrze, czy tu będzie dobrze? Uwaga, czy wybrałem dobrze? Chyba dół wybrałem dobrze.
Idziemy dalej? Jest, jestem dalej! Tu jest ta meduza, teraz muszę przeskoczyć przez wodę, bo tu jest ta meduza. Run, uciekaj, szybko uciekamy. Teraz musimy przeskoczyć. Możemy wyjść, możemy wyjść? Tak, tak. Nie, nie mogę wyjść. Zablokowane jest. A, muszę to przeskoczyć. Uważaj na lawę, żebym nie wpadł. Okej, dałem radę. Teraz musimy tutaj pobiec. Prawie to przeszedłem całe. I jesteśmy na parkingu. Tu są postacie, zobaczcie, jestem, jesteśmy na tym. A tu ten zielony Garten of Banban. Ej, mamy tu spawn jakiś. Ej, gdzie ja się pojawiłem? Gdzie ja się pojawiłem? Nie! Pojawiłem się tu z powrotem! Dlaczego? Nie, tylko nie to, serio? O, o, mamy problem. Czekaj, tu będę zjeżdżał teraz? Będę tu zjeżdżał. Czekaj, spróbuję paść. Z reset charakter wezmę. Gdzie się pojawił, uwaga? Gdzie się pojawił? Uwaga, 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 uwaga i... Jestem! Nie, gdzie ja jestem? Tutaj się pojawiłem. Ja muszę jeszcze raz tam pójść, tam były morfy, ja chcę być tymi postaciami. Da, jeszcze raz tam widzowie biegniemy, jeszcze raz tam biegniemy, dlatego że tam były morfy. To, to szybko przejdę. Uwaga, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Teraz, dlaczego mnie to nie zrespiło na początek, zaś się zastanawiam. Ten, te e, spawn pointy coś słabo działają. Jeszcze raz jestem w tym samym miejscu, zobaczcie, przeskakuję to i idziemy na parking drugi raz. Uwaga, może teraz już nie padnę. Dobra, e, jestem, okej, nie mogę kliknąć spawn, e, tutaj spawna. Bo tutaj mamy jumpa, tu mamy speeda i są morfy, zobaczcie, cała rodzina Garten of Banban. Mogę być zielonym? Jestem zielonym! Wow! Ej, czekaj, nie widzę siebie, czemu ja się nie widzę? O nie, nie widzę siebie, najgorzej, szkoda. Dobra, ej, ale mogę być tymi postaciami, patrzcie, wow, co ja im robię? I tu jest cała rodzina Garten of Banban, zobaczcie, jak oni wyglądają. Przeszedłem całe obby, woohoo, je, je, je. Ej, czemu ja tak chodzę? <laughs> Ej, jak tu nie chodzić, halo? O nie, tu mnie zatrzymuje cały czas. O nie, no chcę kliknąć, jest obby ukończone, jest, zostałem odznakę, widzowie, odznaka niebieska, woo, obby ukończone. Ej, tu coś mamy, czekaj, tu coś jakieś jest, są plamy. Mogę to przejść? Nie, myślałem, że tu... Ej, coś tutaj jest pod tym. O lol. Wejdźmy w jumpa, czekaj, wchodzę w jumpa, uwaga, w jumpa, w speeda. O nie, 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 nie mogę skakać jumpem w speeda. Czekaj, wezmę reset charakter, zobaczymy, jak się zresetuje, uwaga. Zresetowałem się teraz. Szkoda. No nie, znowu się tu pojawiłem! To ja, ja, ja nie wytrzymię! Dobra, widzę, możecie wbić na mój sklep po koszulki, bluzy, opaski, kubki, link macie na dole. Wbijajcie sobie zobaczyć moje nowe rzeczy, e, produkty. Też wpadajcie na mojego Instagrama, Facebooka. Widzimy się jutro, bo odcinki są codziennie, także do jutra.